Dobra, siemano, witam wszystkich serdecznie na kanale. Dzisiaj też prowadzimy streama tutaj na Twitchu wspólnie, ale właśnie dostałem tutaj pewną informację a propos recoilu w CS-ie, czyli jak go zmienić i przywrócić do wartości tak jak w CSGO mamy. Także pokażę wam dzisiaj trzy komendy. Tak, to są chyba trzy komendy, już wam mówię. Tak, trzy komendy. Więc, jeżeli macie problem ze strzelaniem, czujecie, że feeling broni jest inny niż w CSGO, znaczy, no tak. No tak, dobrze mówię, niż w CSGO. I strzelacie na przykład z kałacha albo M-ki, wam nic nie wchodzi, recoil jest dziwny, no to w tym odcinku wam pokażę, jak to ogarnąć w prosty sposób, wpisując trzy komendy. Zobaczmy tylko, jaka jest w ogóle wartość. Pierwsza komenda oczywiście to będzie cl podłoga update rate, update rate. Nie wiem, jak jest domyślnie, kurczę. Kurde, jak jest domyślnie, ale wpisałem sobie 128. Cl update rate 128. Najlepiej robić to przed każdą gierką, jak grać jakieś premiera albo coś. Kolejna komenda to jest cl podłoga interp ratio dajemy na 1, bo domyślnie było na 2, z tego co pamiętam. I cl interp 0.15625. Pyk. Wpisujemy i teraz możecie sobie porównać u siebie, jak i u mnie teraz po zmianie. No, recoil jest taki. Tylko nie pamiętam, jak była domyślne te ustawienia, kurczę, no. Więc tego teraz nie sprawdzę. Ale tak to wygląda. Jeszcze sprawdzimy sobie po stronie czy tego terrorystów z kałachem. Bo to też się różniło dużo. Patrzcie teraz. Teraz bez kontrolowania. No wcześniej leciało chyba jakoś inaczej, z tego co pamiętam. Możemy sobie kontrolować. I leci mniej więcej w to samo miejsce, nie? No, tak to wygląda teraz. Także możemy sobie dać bot add CT. Dodamy sobie. I sami zobaczycie, że jak będziecie teraz sobie strzelać po tych komendach. Bo mi na przykład wszystko zaczęło teraz wchodzić. Eleganckie kille waliłem normalnie teraz, także Jeżeli taki odcinek Wam się przydał, taki poradnik, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz napisania komentarzu, czy Wam pomogło, czy nie. Możecie udostępnić materiał znajomym, bo na pewno sporo osób o tym nie wie. Także jest taka możliwość, więc bardzo dobrze tak się da zrobić, bo strzelanie jest fatalne, nie da się w ogóle grać. Także jak piszecie te komendy, to wszystkie fragi będą siadały, proszę Państwa. Wszystko będzie siadać, także dzięki za poradnik, widzimy się w następnych. Do zobaczenia, siemano, yo.